Dzień dobry. Dzień dobry, moi drodzy. Witam się z wami serdecznie. Siedzę w Reni, jadę z moimi... Pokażę wam, jak jadę. <laughs> Młody z przodu, on mówi Dominice się szybko zebrać i weźmie, no i go... No, widzieliśmy. Jadę teraz zrobić takie nieduże zakupy. Nieduże. Przysięgam, nieduże.
No wcale.
Wcale. Wcale nieduże.
To 3 kilo.
I właśnie sprawdzałam, gdzie jest Sławomir. Jest chwileczkę od domu, także akurat go zbierzemy do domu. Zapraszam na filmik. Lekko zimno jest, wiecie?
No 11 stopni na plusie.
Takie 10-11 stopni, do tego coś mży. Generalnie jest brzydko.
Jest brzydko, no. To jest po prostu lato w Polsce.
Jakie lato? To już lata to dawno nie ma, chłopie.
Jak to nie?
To już jest jesień. Weźmiemy. Mam nadzieję, że zdążę zrobić te zakupy w Biedronce, zanim Sławek zadzwoni, przyjedź po mnie. Bo tak sobie mniej więcej obstalowałam, żeby już z nim nie jeździć, to mówię, zanim pojadę, a znowu dwa razy to bez sensu jeździć, to mówię tak przy okazji, nie? No. Słuchajcie, chciałam wam powiedzieć, że u nas w mieście buduje się kolejna Biedronka. I tak sobie jadę i myślę, kurczę, jak te Biedronki rosną jak grzyby po deszczu, to już jest <clears throat> piąta, czwarta, nie wiem.
Czwarta, mamo.
Czwarta. No dużo, nie? I tak sobie myślę, kiedyś, jeszcze jak Sławek jeździł w takiej innej firmie, jeździłam z nim do Bydgoszczy i tam był taki market, polski market, Piotr i Paweł. Upadł. Czemu? Nie wiadomo. I tak sobie teraz myślę, taki Polomarket to też ponoć polski market. Czemu jego tak nie ma, tylko wszędzie Biedronka? Ja nie wiem, o co chodzi, a jak nie wiadomo, o co chodzi, nie? To chodzi o pieniądze. Czy u was też tak jest, że nie macie w ogóle sklepów innych, tylko albo Biedronka?
Będziemy mieli blisko Biedronki. W każdym sklepie jest to samo.
No jeszcze Inter mamy. No i tam takie są też markety polskie, ale chyba 2 czy 3.
O, coś tu się stanęło.
Co slučiło? Jakieś zdarzenie.
Gumę złapali chyba.
Będą się wykłócać.
Teraz się wykłócają na drodze. Jeden drugiemu wjechał w tył, żeby nie być wulgarnym, w tył mu wjechał, bo ten jeden chciał skręcić, a ten drugi myślał, że będzie jechał prosto. Nie ma co myśleć, trzeba uważać. No, to się wykłócają na drodze i na samym łuku, słuchajcie, zablokowali ruch.
No. I takie zdarzenie losowe. Trzeba uważać, bo jest ślisko, bo można wysprzęglić w coś.
My możemy komuś wjechać w tył samochodu, bo my mamy renówkę.
Ty tak nią nie tyrpaj tą renówkę. Renówka jest fajnym samochodem.
A renówka to jest nic.
Renówkę mamy i pojechaliśmy renówką, bo ja ją, wiecie, stawiam na drzwiach od garażu, bo nie chcę zagracać całego podwórka renówką, więc ją tak parkuję na ten i później jak mam jechać, to już nie otwieram garażu, tylko wsiadam w renówkę i jadę. Zatankowany jest i ten, i ten, więc bez różnicy. Co robisz?
Szukam gorsetu.
<laughs> Donia z koleżankami wyprawiają sobie imprezę jaką?
Halloween.
Halloween. I szukają strojów na tą imprezę. Ja nie jestem za tym za bardzo, ale niech się bawią.
No to się nie musisz przebierać.
Ja się nie muszę przecież przebierać. Niech się dzieciaki bawią, póki mogą, nie? Co tam masz?
Cicho, co?
Pokaż.
Miałeś odłożyć te chipsy. Miałeś to odłożyć.
Ty już cicho bądź.
Ale miałeś to odłożyć, mama tak powiedziała.
Ale nikt cię nie pytał o zdanie.
Ale miałeś tak odłożyć, mama.
A ty jesteś zmęczona i przepraszam, gdzie się umawiasz na wyjścia?
A ciebie głowa boli, a mnie.
No, to jest najgorzej, jak umówisz się na wyjście, a później musisz na nie iść.
<laughs> Chcesz? <laughs> Zobaczcie, jaka maska. Molu książkowy.
Właśnie.
Anyway.
Anyway, mol książkowy tylko książki, a Igor tylko zabawki.
Przepraszam.
Mówiłam, że małe zakupy? No. Zakupy są małe, ale tych dwóch usilnie chce mi coś dołożyć. Donia, z jakiego filmu?
Dom z papieru.
La Casa de Papel.
Tak?
To jest serial.
Ja bym nie wiedziała. Mógłby ktoś stanąć w takiej masce, to i tak bym nie wiedziała z jakiego filmu, ale spoko. <laughs> Zakupy zrobione, idę do domu, do samochodu. A oni już mają minę, bo by chcieli zapakować zaraz. A ja jeszcze koszyk byłam odprowadzić. Jak to to zrobi, takie rzeczy? No. Zobaczymy zaraz na lokalizatorze, gdzie jest Sławomir. Bo chciałabym, żeby już był na bazie, co bym go od razu wzięła stąd.
Sprawdzian.
To nie na ocenę będzie? Na ocenę.
No na ocenę, ale...
Ja mu na gaz, a on mi zgasł.
No typowa Renata, no nie ma co tutaj się za dużo
Co,
Renata jest
oszukiwać.
Renata?
fajna.
Myślisz, że się nie nadajesz na śmietnik?
Renata się nie nadaje do kosza. Oczywiście, że nie.
Nadaję.
Sprawdziłam. Sławomir jest już na bazie.
Oczywiście, że tak.
Więc jadę. On na pewno widzi, gdzie ja jestem, dlatego nie dzwoni. No, jedziemy po niego.
Jeszcze założę się, że ma tak, do zatankowania, do wlania jakieś AdBlue, do przepięcia się pod inną naczepę.
Już przestań, bo już mi głowa boli.
I może tak być, i może tak być.
Jeździsz Renią?
Nie, Volvo się nie zepsuło, ale Renia była postawiona na bramie od garażu, a to ja mam wziąć, wiesz, kluczyki, żeby odstawić renówkę, żeby wziąć kluczyki, otworzyć Volvo, to po co mi taki zachód? Wsiadam do Reni i mówię, jak chcecie, jak chcecie. Jak to nie Volvo? Nie, będziecie Renią jeździć właśnie.
No.
<laughs> Oczywiście.
No to dobra, no to ja pakuję.
Czy masz jeszcze jakieś papiery, dokumenty i nie wiadomo co?
Nie, bo już przecież będę jechał w poniedziałek. Możesz jechać ze mną jak chcesz.
Mogę jechać?
O.
Powiedziałam dzieciom, że tata chce, żebym jechała z nim na Włochy teraz. O, problem! Jak to? Zabiję go, jak go zostawisz ze mną. <laughs> No, a Igor mówi, mamo, ty nie możesz, ja przecież muszę iść na matematykę, przychodzi pan z angielskiego. Ja mówię, o, widzisz, jak ja mogę jechać?
No.
Tak mogę jechać. Długo ci to zajmie?
Nie no, chwilę tego może nie będę wyłączał. To biorę. Dużo ci biorę. Dużo tego biorę. Arek mówił, że na 18.
Dobra. Ja jeszcze im nie mówiłam, że idziemy dziś na imprezę.
Nie, 18 idziemy na imprezę.
Idziemy na imprezę, chciałam wam powiedzieć, a ja kamerę na siebie skierowałam. <laughs> Idziemy na imprezę. Donia się umówiła z jakimś kolegą na wyjście.
Jo.
Takim kolegą, kolegą naprawdę. I ja mówię, ty ja nie wiem, jak ty się umawia na 18, a kto po ciebie pojedzie? Ja dzisiaj idę na imprezę, mnie nie będzie.
Jo.
O, to będzie musiał odprowadzić mnie. Ja mówię, no raczej będzie musiał cię odprowadzić, nie?
A są tacy nie koledzy, nie koledzy?
Są chłopacy jeszcze. A on jest kolegą.
A to kolega?
On utkwił w tej przestrzeni Friends Forever. <laughs> Tak, to jest przyjaźń i tam z tego nic więcej, nie?
Przyjaźń, tak? Igorku, widziałeś, jak mama ostatnio cisnęła maniskiem?
Nie.
Nie widziałeś, jak mama manem jechała?
No to ty słaby jesteś zawodnik, jak ty nie widzisz takich rzeczy.
<laughs> Kto to przyjechał? Twój tata wreszcie?
Jo, wreszcie.
Mało masz go, nie? Ciągle ci jeździ, ja nie wiem.
Jak mało, mało jeżdżę właśnie.
Mało jeździ.
Specjalnie mało jeżdżę, żebyś się cieszył, że ja jestem właśnie.
Nie narzekał. To zabierać?
No ty czy Igor?
Chodź go. To są dokumenty, to weź na siedzenie do tyłu, to jest laptop.
O, to do rzeki.
Dobra, to ja wezmę.
To te do bagażnika, a to weźmie tata. To zapraszam.
Dobrze.
Czy Renią też chcesz jechać?
Nie ma
No tak, ja muszę zobaczyć, jak chodzi teraz.
Dobrze chodzi, nic jej nie jest.
Ja muszę zobaczyć.
Mam w ogóle paragon od tego pana dla ciebie, możesz sobie tam zobaczyć. No dobra, no to chadziej, chadziej.
Ale poszło.
Schowaj i jedziemy. A wiecie, to jest samochód Sławka, a tam gdzieś jest samochód mojego szwagra, ale ja nie wiem, jaki on ma samochód, bym wam pokazała. A widzicie, jak on się spieszy? Już idę, mówi. Już idę, ja już tutaj siedzę w samochodzie chwilę. Jadłeś obiad, że jesz śmieci?
No daj mi prażynkę.
Daj jej, no co? Przecież chcę, daj jej.
Nie, zostawię mi to nie zostanie.
Ja chcę prażynkę.
Ona chce prażynkę, poczęstuj ją.
No!
Jest twoją siostrą, a za prażynki zapłaciliśmy my.
Powiedziała mi, co to za gówno, jak na mnie skierowała kamerą.
Tak?
Tak.
Ej, tak nie mów do niego, poczęstuj ją, bo zabiorę ci wszystko.
Nie. Nie.
<laughs> Nie chcę ci.
Mogłeś sobie kupić.
Daj mi.
Nie.
No, to jest.
Teraz muszę ich pogodzić.
Teraz to jestem fajny.
Nie powiedziałam tak, powiedziałam, że chcę chipsa.
Teraz jest fajny?
No to spadaj.
Musisz go zwrócić mu honor i poprosić. Powiedz, poproszę chipsa.
Weź mi daj chipsa.
Nie.
Daj mi chipsa.
Nie.
To jest prażynka.
Daj mi prażynkę.
Widzicie, co ja mam?
Daj mi.
Przyjdzie tata, zaraz was pogodzi.
Cicho.
Zaraz będzie spokój. Pogodzi tata i cześć jak czapka.
Nie, dziękuję.
Dobrze, moi drodzy, my już przyjechaliśmy tutaj do domku, prawda? Ja się przebrałem fajnie. Ubrałem sobie takie super, moje super spodnie, które jeszcze się wykąpałem, tak?
Czy się wykąpałeś? Chciałeś coś zataić.
Bo Ewa mówi, a co ty robisz? Mówi, ja tutaj kroję, a ty już mój ten bierzesz. Mówi, bo powiedz wszystko wszystkim, mówię, a ja mówię, nie, no weź, słuchaj, ja tu będę kroił te pomidory, a ty powiesz, zobaczcie, jakiego mam kochanego męża. Przyjechał, szybko się wykąpał i już tutaj sałatkę robi na tą imprezę, nie? Co prawda impreza nie u nas, ale taką sałatkę to bez sałatki po prostu nie chodzimy.
Bez sałatki nie chodzimy.
Taka sałatka jest zawsze ten. I jeszcze mieliśmy wziąć karkówkę, ale jeśli chodzi o karkówkę, to tam na pewno żarcia będzie dużo, a nie ma co, widzicie, tu jest cała karkówka, ona już jest odmrożona. Najwyżej jak ten.
Jak zabraknie?
Jak zabraknie, to się szybko ją zapanieruje się teraz, nie? Bo najwyżej będzie jutro na obiad. Pamiętajcie, dzisiaj jest sobota, prawda? Ja wyjechałem w poniedziałek o godzinie 4, wróciłem w sobotę o godzinie 15. I dlatego tam były pytania, jak ja jeżdżę. No to właśnie tak jeżdżę. Wracam w sobotę o 15 i dlatego muszę jechać, rozładować, prawda, do Gdańska w poniedziałek. I po drodze jeszcze tam w stronę Gdańska też 3 paletki, czy tam 4 muszę zdjąć. A natomiast czasami jest tak, bo teraz mi się przedłużyło, bo wiecie, że tam tu miałem wziąć, tam miałem wziąć, a czasami jest tak, że wracam w sobotę rano albo w piątek wieczorem.
I wtedy, wiecie co wtedy jest? Bo mi słowo wyleciało. Wtedy mi się uda zrobić 45 godzin tutaj i wtedy już mam naczepę załadowaną i sobie ewentualnie jadę, chyba że nie chcę jechać, to wtedy z Ewą leniuchuję w domu, prawda? I jak się już wyleniuchuję, to wtedy jadę.
To ty teraz powiedziałeś, że ja się leniuchuję?
Nie, absolutnie.
Jesteś niesprawiedliwy.
Brońcie, nie, no absolutnie. No. A ja, słuchajcie, tak naprawdę to nie szukałem tego telefonu Ewy do nagrywania, tylko szukałem czosnek, żeby jej tutaj zrobić, bo wiecie, ona też umie robić tą sałatkę, którą ją nauczyłem, prawda? <laughs> Coś śmiejesz.
No.
No, karkóweczkę zapanierujemy i, prawda, ona sobie...
Dobrze, że pojechałam tak późno do Biedry. Mało ludzi było, wiesz?
No widzisz, a jak ja dzisiaj jechałem, też się fajnie jechało w sobotę, to tam nie ma tego. Jeden mi się tylko zdarzył, kurczę, przede mną, przed Brodnicą mi tutaj jechał wolno i wolno i wolno i wolno. Mówię, jedzie chłopie, bo cię
Rozszarpie.
no, osobówką. Jak 50 to zwalniał do 35, jak 70 to do 50, wiecie.
No wiesz, mandaty są teraz...
Tak, no ale jak jest 50, to te 55 chyba można jechać. No dobrze. To wiecie o tym, że tu jest ta karkóweczka, nie? Fajnie. A jeszcze, już poczekaj, jeszcze tutaj pokażę, bo co niektórzy mogą wątpić w to, że tutaj coś mam, prawda?
Zrobiłaś już ten sos do tych pomidorów?
Tu jest, prawda, takie coś, o. Wiecie co to jest? To jest to, to jest to. To jest kola, która jest z cukrem. Właśnie chciałem wam powiedzieć odnośnie, bo niektórzy mówią, że piją kolę zero. Słuchajcie, kola zero to tak naprawdę to nie jest kola zero, tylko to jest kola słodzona albo asparganem, albo jakimś innym właśnie co?
Aspartam.
No, albo aspartanem, albo jakimś innym właśnie cukropodobnym czymś.
Czymś. Słodzikiem jakimś. Na pewno, bo to przecież słodkie.
No, co jest po prostu jeszcze gorsze od cukru. Także to nie jest żadna kola zero. A karkówkę panierujesz czym?
Nie wolno mówić wszystkiego. Ty mi zaraz chciał wszystko powiedzieć.
Mów, mów, niech wszyscy wiedzą, jak zrobić karkówkę.
Wegeta paprykowa. Czosnek. Czosnek i co tam jeszcze damy? Może majeranku trochę, ale może by się spalił.
A na drugiej stronie nie dajesz?
Nie, bo nie będzie więcej przypraw, nie tylko jedna, więc.
A, więcej przypraw. No dobrze. No to jak będzie więcej przypraw, to Ewka tutaj więcej przypraw wam zrobi. A ja wezmę ten czosnek tutaj do tych, zrobię ten sosik do tych pomidorów.
No to zrób.
Obieram ten czosnek, prawda, tutaj trzy ząbki jeszcze mi zostały, ona mi bierze. Ja myślałem, że ona tutaj do tego daje, prawda, a no zobaczcie, co robi. Wyciska czosnek normalnie i do karkówki. Teraz muszę jeszcze jedną główkę iść obrać przez ciebie.
Oj, kotusiu, dasz Sobie myślę.
Dam radę? No dobrze. Uwielbiam zapach czosnku, wiecie? Jak robiłem, to lubię. Jaki piękny zapach tego czosnku jest.
<laughs> Psychol.
Ewa kiedyś mówi, co tak wąchasz te palce? Bo czosnek obierałem. No. U nas jest czosnku dużo. Karkówkę mieliśmy kiedyś zjeść z Ewą, ale jako że my mało jemy, to nam się została, prawda, Ewa zamroziła i mówi, będzie na czarną godzinę. Bo to nie wiadomo.
Przyszła czarna godzina.
Przyszła czarna godzina. Ale nie, no dzisiaj, jutro można na przykład do karkówek, bo do schabowych to może nie bardzo pasuje, ale do karkówki to można zrobić ten. Frytki, prawda? I jeszcze jedną taką sałatkę, bo dzisiaj na pewno pójdzie ona.
No, oczywiście.
No. I będzie dobrze. No i? Ale... Aha, i ser później, no tak. Mówię, co to tak dziwnie wygląda? Dziwnie ono... A co, już ten pomidor nie wszedł? Trzeba było go...
Ten pomidor nie był oparzony, ten pomidor był od kanapki.
Mhm. Pamiętajcie o tym, że jak robicie tą sałatkę, to muszą być pomidory sparzone, żeby ta skórka...
Skóry nie było, bo zepsuje cały efekt.
Tak, ze skórą to nie róbcie. Nie róbcie ze skórą.
Brońcie, Panie Boże.
Brońcie, Panie Boże, oczywiście. Karkóweczka wygląda tak. Tak wygląda, a jak pachnie?
Jak karkóweczka. <laughs> Kotek, wyjdź, bo ja muszę zetrzeć sobie ser jeszcze.
No dobrze, dobrze. Wyjdę.
Słuchajcie, wyszykowałam się, wypacyfikowałam się i czekam. Wiecie na kogo? Już wam pokażę, na kogo czekam.
Mam sprawę do załatwienia.
Wiecie, co on robi teraz?
Nie.
Tak.
Nie.
Tak. Montujesz filmik.
Nie.
Tak. On jest taki skrupulatny pracownik, że on lepiej robi u siebie jak u kogoś. Od razu. Ja wiem, po co teraz robisz? No bo teraz trzeba zrobić, co będę robił. Na przykład czekał za mną, nie? No ale dobra. Chwila, moment i idziemy. I go zostaje. Jeszcze zrobię mu tylko frytki, bo sobie zażyczył, nie, Iguś? Zrobię mu te frytki.
Akurat.
Lustro by zrzucił. Tak robi, żeby zrzucił lustro.
Patrzcie, co sobie zrobiłem.
No, idziemy frytki robić.
Ta! Ale znowu się pomyliłam.
<laughs>
Wszystkie fasolki mi chłopak otwiera.
Będziemy musieli jutro zjeść.
Poczekaj, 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 bo to tak nie można sobie zamrozić.
Nie wiem, czy mamy na dole frytki.
Też nie wiem.
Igor.
Igor,
<laughs>
mamy na dole frytki?
Nie wiem, mogę sprawdzić.
Nie, ty nie sprawdzisz, bo ty możesz się pomylić w czymś.
Dobra, gdzie jest zamrażarka?
Dobrze, ja idę. Ja idę.
Ja pójdę.
Zostaw, bo tam pająki są, ptaszniki. Odejdź.
No i tam.
<laughs> Mamy frytki.
Ale po co mu frytki? Czy on chce dostać w papę?
Chcę właśnie. Tutaj będzie teraz frytki, wiesz, bo...
Frytki, jak tu zaraz trzeba wychodzić na imprezę. Żebyśmy tylko nie zapomnieli z lodówki tam parę rzeczy, co mamy wziąć, co najważniejsze jest.
Ja wiem!
No co, myślę o surów, o sałatce.
No ja też.
Tak?
No.
Mojej mamy dobry
A to znaczy...
O coli. <laughs>
Co latasz jak szalony?
Jestem fajny.
Weź się ubierz i po dworze se polata, ja nie w domu tutaj.
On mówi, że on nie biega, tylko tańczy. Ty nie rozróżniasz.
Taniec? To jest
Właśnie.
No ja.
nowoczesny taniec jakiś.
Tak.
Taniec. Lataniec, nie? Jest zupełnie ciemno. Tak? Ale widać coś, widać.
Widać, ale mało.
Wybraliśmy się już. O, <laughs> mamy tu na garażu lampę. Więc
Siemano, daleko nie mamy, to możemy w koszulce iść.
daleko nie mamy, tu idziemy. <laughs> To będziemy daleko szukać, jak my mamy pod nosem.
Właśnie.
No sé qué tú ves en mí, mi amor. Ya no dejes de mirarme, que ya me gusta quién soy. Contigo me siento en control.
I moja mama zrobiła takie pączki, że klękajcie narody. Ja wam pokażę.
Pokaż chociaż, bo nie poczułem pączka, nie jadłem takiego, jest tak niskie.
Chociaż wam pokażę.
Ale za chwilę nie będzie.
Takie domowe pączusie, słuchajcie. Ja dotknę, bo to trudno, to do niej wezmę.
Weź se, weź.
Takie mięciusie jak poduszeczki. Nie wiem, czy mama ma ten przepis. Mówi, że ma. Tylko troszkę jest migana, może nie mieć. Ale jak będzie miała, to ja wam upiekę na Quick Cooking. Naprawdę przepyszne, przepyszne pączki. Mieliśmy tu, jak widzieliście, dużo innego jedzenia, ale pączki wrażenie zrobiły, mamo. <laughs>
Tú me curas cuando más me duele. Sé que siempre has sabido amarme.
La historia de Tortolito no queda bien, bebé. Me acordé de tus amigas diciendo que no ven.